Cześć, cześć, cześć kochani, witam was na kanale Uncool StarCraft. Wyjątkowy dzisiaj mamy dzień Sylwester, wszyscy pewnie jesteście już e, troszeczkę zaeferowani imprezami, jakie czekają was wieczorem. E, podobnie zresztą jak moi znajomi, e, w ich oczach opieprzam się teraz, mam nadzieję, że wy e, nie podchodzicie tak do tego, gdy tylko nagram tego woda również e, zacznę e, ogarniać różne rzeczy, no ale to nieistotne, ten sylwestrowy W O D nie będzie się różnił zbytnio od gier, które oglądaliśmy wcześniej, może poza tą zaślepką zmienię ją na jakąś noworoczną, to się jeszcze okaże pod tym, jak nagram ten film, jak będę wyglądał z czasem. E, nieważne, chciałem dzisiaj pokazać wam mecz pomiędzy O G S Topem a O G S M C, mecz oczywiście finałowy z imprezy noworocznej Kasperskiego. Nie zdecydowałem się jednak na kastowanie tej gry, ponieważ ta gra jest na wszystkich praktycznie kanałach, wiadomo, całkiem niezły mecz, wiele osób zdecydowało się go kastować, więc postanowiłem, że nie będę męczył was już tą grą i wybrałem na dzisiejszy dzień mecz pomiędzy Luffym, niebieskim zergiem zespawnowanym w prawym górnym rogu, a Ace'em, czerwonym protosem zespawnowanym w lewym dolnym rogu. Mapa to oczywiście mapa Xel'Naga Caverns dla dwóch graczy. No i zobaczymy, co ciekawego wymyślą nam tutaj zawodnicy na ten nowy rok. Ta gra ma chyba cztery dni, nie chciałbym wam nakłamać, tak mi się przynajmniej wydaje, nie jest więc to jakoś super stary replay. A nie, przepraszam, ta gra była zaploadowana chwileczkę temu właściwie, więc jest to jedna z najnowszych gier, jakie pojawiły się na Gosu Gamers, ale to nieistotne, bo widzimy, że proba Ace'a blokuje tutaj możliwość Luffiemu postawienia hatchery, choć ten dostawił tutaj pula, ekstraktor, nie stać go w tym momencie do, na dostawienie hatcha, więc pokrzyżował chyba tą probą Ace troszeczkę plany Zergowi, a może była to po prostu taka najzwyklejsza w świecie przepychanka. Tymczasem Protoss rozpoczyna oczywiście od Gatewaya, będzie wallinował się przy użyciu jeszcze Cybercora. Baneling Bust w tym momencie będzie dużo trudniejszy do wykonania dla Zerga. No a proba dalej panoszy się w mainie Luffiego. Co my tutaj mamy za chwileczkę? Jak tylko stuknie Zergowi sto gazu, rozpocznie się na pewno Metabolic Boost, szybsze zerglingi przydadzą się na pewno Luffiemu, również pierwszy Queen, no a proba z A D H D pilnuje tutaj tego naturala, tak aby Luffy nie mógł zająć go bez walki, no ale pierwsze dwa zerglingi właśnie się wykluły i ta proba będzie miała za chwileczkę problem. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. No i obskakują już tą biedną probę te zerglingi, ale uda się najprawdopodobniej Ace'owi uciec tą probą. Nie mają jeszcze speeda te zerglingi, nie ma tam również creepa, więc spokojnie proba ucieknie sobie, zaraz rozpocznie regenerować się tutaj shield. O, drapnął ją jeszcze skubany, no ale postawił już ekspansję Luffy na naturalu. E, Dorabia kolejnego Queena, Metabolic Boost oczywiście jest już w drodze, tak jak mówiłem, u Protossa również standardowo, póki co zawallinowany. Dobrze, jest już tutaj Zelot dopełniający wallina, probka oczywiście bez problemu e, przejedzie przez ten wallin, bo nacisnął na minerały oczywiście Ace, no i Zergling musi zdecydowanie e, wycofać się tutaj. Stalker szuka jakichś overlordów rozstawionych e, dookoła maina Protossa, ale niczego takiego Ace tutaj nie znajdzie i dorzuca nam Twilight Council. I czy to będzie Council stworzony w celu researchowania Blinka, to się dopiero okaże. Dopadł tymczasem tutaj jakiegoś Overlorda Ace, panoszy się tutaj w dalszym ciągu pod rampą ten Zergling, za chwileczkę Natural będzie gotowy, no i zobaczymy, co przygotuje na to Luffy. Będziemy mieli Roach Warren, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i mamy Blinka, tak jak mówiłem, od razu chronobustowany tutaj, kolejne dwa gatewaye powstają e, troszeczkę głębiej w mainie, aby było to trudniej wyskautować oczywiście Zergowi. Powstała e, ta ekspansja na naturalu, jakaś e, pojedyncza drona wysłana tutaj e, przez Zerga, teraz troszeczkę większy transfer, Roach Warren za chwileczkę e, będzie gotowy, Metabolic Boost zaskoczył, no i myślę, że e, za chwilę będzie zainteresowany Luffy e, jakimś techem do Laira, no ale to się e, okaże. Evo Chamber dostawiany w tym momencie, co u Protossa. Jak to wygląda, jeśli chodzi o Unitaba? Dwa Stalkery ma tak naprawdę w tym momencie tylko i wyłącznie Ace i jednego Zelota, ale siedem tylko Zerglingów u Zerga. Teraz warpowane trzy Stalkery, z tego co widziałem, tak jest, więc jak na razie byli zajęci budowaniem swojej ekonomii zawodnicy, ale pięć roachy w drodze. Blink skończył się researchować, no i myślę, że to jest ten moment, w którym Protoss na pewno będzie chciał wykonać jakiegoś pusha, póki Zerg nie wie jeszcze o tym, że dysponuje Ace Blinkiem. Zabrana tutaj również proba będzie dostawiała jakiegoś proxy pylona, warpowane kolejne Stalkery. No i zobaczymy, czy Luffy obroni swojego naturala. Nie ma tak naprawdę tutaj zbyt wielu tych stalkerów, troszkę zerglingów ma tutaj Zerg, dorabia ich w dodatku teraz troszeczkę więcej, bardzo dobrze. Będą skutecznie mogły otoczyć te stalkery, ułatwiając robotę roachom, i myślę, że troszeczkę za mało jednostek póki co ma tam Protoss, no ale zobaczymy, czy zdecyduje się atakować. Dowarpowane tutaj kolejne stalkery, no i ma ich aż jedenaście, no i będzie próbował podchodzić, ma już do dyspozycji tego blinka, będzie więc mu łatwo mikrować, no i nie najlepiej jednak wygląda to w tym momencie dla Luffy'ego. Wpadają od tyłu, co prawda jakieś pojedyncze zerglingi, ale bardzo dużo zrobiło się nagle tutaj tych stalkerów, no i za mało było tych zerglingów, żeby namieszać tutaj dostatecznie. Roachy również zostało tylko sześć, warpowane w dodatku kolejne stalkery w dalszym ciągu, ma ich jedenaście do dyspozycji Ace, kolejne dwa, no ale dużo zerglingów teraz dorobił Zerg, zeskoczył tutaj świetnie tymi stalkerami na dół klifu. Zobaczmy, Jak pięknie zrobił to Protoss, obronił w ten sposób bardzo dużo jednostek, uciekając z zasięgu tych zerglingów. No i za mało teraz ma tych roachy, będzie mógł szybko blinknąć się do góry za pośrednictwem tego pylona. Protoss decyduje się wyciągnąć tutaj jednak z jakiegoś overlorda. Ma chwilę przerwy, w tym momencie Luffy będzie musiał dorobić zdecydowanie sporo tych zerglingów. Włączę może Production Taba, dorabia jednak roache, osiem roachy w drodze, tutaj tych jednostek nie ma zbyt wiele, sześćdziesiąt osiem do pięćdziesięciu czterech supply'a, ale ten blink tutaj może zadecydować. No i kolejna próba wejścia Ace'a, widzimy, że bardzo ładnie w dalszym ciągu mikruje, troszkę za mało chyba, wciąż Luffy ma tych jednostek, no ale wycofuje się Protoss, warpowane tutaj kolejne stalkery, no i jakieś spajny, jakieś spajny mógłby dorzucić tam Luffy, ma trzysta minerałów odłożonych w banku, a to troszeczkę uspokoiłoby sytuację, pozwoliłoby przymakrować Zergowi. Tymczasem dalej wdaje się tutaj w te bitwy trudne dla niego przez tego blinka, no ale coraz mniej H P na tych stalkerach, nie są one w końcu nieśmiertelne, nawet Queen ruszył tutaj do ataku i wygląda na to, że uda się Zergowi powstrzymać ten atak. Uruchomiona też ta ekspansja na naturalu, więc nie jest najgorsza sytuacja Luffy'ego. Widzimy, że całkowicie pochłonięty mikro jest teraz Protoss, dopiero teraz dorabia jakieś jednostki, pusty production tab Ace'a i zobaczymy, czy to się na nim nie zemści, bo spore ma nadwyżki, nie zapowiada się, aby chciał tutaj ekspować. Cały czas nakłada nacisk na Zerga, próbuje położyć tego naturala, ale tak naprawdę dużo łatwiej ma tutaj dosyłać jednostki Zerg, choć jest tutaj ten pylon, szybciej może je produkować z dwóch hatchery, no i powolutku rozpływają nam się te stalkery na wielu bardzo mało H P, no ale jednostki Zerga również nie wyglądają najlepiej. Czemu nie mamy tutaj spine'ów? Ja się pytam. pięćset minerałów ma w tym momencie Luffy, spokojnie dorzuciłby tutaj trzy spiny i uspokoiłoby to sytuację na pewno, szczególnie że nie dysponuje jeszcze żadnymi wyżej techowymi jednostkami. Ace ma tylko stalkery, jakieś zeloty pojawiły się tutaj przed chwileczką, no i te spiny byłyby tutaj naprawdę skuteczne, tymczasem no ciężko będzie roachami poradzić sobie z taką ilością stalkerów. Spojrzałem jeszcze tylko szybko do maina, czy jest tam morfowany lair. W sumie mogłem spojrzeć na Production Taba, ale e, <laughs> sam nie wiem, dlaczego taką decyzję podjąłem, nie jest to istotne. Nie ma laira, nie będzie więc również speeda na roache, to również jest utrudnieniem dla Luffy'ego. Z drugiej strony ma spore nadwyżki minerałów, cały czas Zerg mógłby dostawić jakiś ekstraktor, zmorfować tego laira, doupgrade'ować się, dorzucić tutaj te spiny. Tak naprawdę na razie polega tylko na zwykłych, niedoupgrade'owanych, powolutkich roachach i na zerglingach na speedzie. To wszystko, nie wiem, czy ma jakieś upgrade'y.
Chyba nie, choć powstał tam chamber, tak jest, nie ma żadnych upgrade'ów Zerg, no i znowu będzie blinkował się na dół tego klifu Protoss, żeby te zerglingi nie mogły obgryzać jego stalkerów. Wygląda na to, że będzie chyba myślał Ace o zajęciu tej ekspansji, ale jest tutaj Zergling. Myślę, że widzi go Luffy, nie wiem czemu jeszcze nie dopadł tej proby, no i chyba zdecyduje się Ace zaprzestać tych ataków na tego naturala. Udało się obronić Zergowi, no a spójrzmy na Production Tab Protossa, bo w dalszym ciągu nie za wiele tam się dzieje, nie ekspuje i to może się zemścić na nim tak naprawdę, no ale będzie próbował znowu wchodzić do tego naturala, przymakrował tutaj troszeczkę Zerg, no ale zobaczymy, czy to wystarczy, bo teraz głębiej decyduje się podchodzić tymi stalkerami, za mało ma tych zerglingów, Zerg zdecydowanie, no i brak tych spine'ów, będę to powtarzał do upadłego, bo przydałyby się tutaj na pewno, uspokoiłyby sytuację. Nie ma żadnych upgrade'ów Protoss, więc na pewno pomogłyby w obronie tego naturala, który trzyma się tak naprawdę, ale jakim kosztem? Rzućmy okiem na e, unit loss taba, po sześć tysięcy e, stracone u e, i jednego, i drugiego zawodnika. Jakaś walka tutaj w okolicy tego golda, no i troszkę chwila nieuwagi Protossa i stracił tutaj tego proxy pylona, opóźni to dosyłanie jednostek, no i mógłby teraz pokusić się Zerg o atak, wiedział, że nie może dosyłać teraz Ace z żadnych, żadnych nowych jednostek, ale niestety brak tego speeda na Roachach jest tutaj problemem, no i wreszcie widzimy Zerka, Zerga w ofensywie, muszą wycofywać się te stalkery, bardzo mało życia mają, no i te zerglingi wyciągną na pewno jeszcze nie jednego stalkera. Teraz dopiero decyduje się ekspować Ace i to może być już troszeczkę za późno, bo Zerg będzie zajmował teraz tego golda. Udało mu się wreszcie złamać tego containa, jakiego założył Protoss przy użyciu Blink Stalkerów. Mamy już Laira, morfowany jest speed dla Roachy, więc coraz lepiej wygląda to dla Luffy'ego. Dwa ekstraktory dostawiane w naturalu, jeszcze jeden ekstraktor w mainie. Zobaczymy, czy będziemy mieli tutaj jakiegoś Spira, jest również jakieś in-base hatchery, nie wiem nawet jak długo ma je już, ma je już Zerg, nie zwróciłem na nie wcześniej uwagi. No i będzie próbował uniemożliwić mu tutaj próbę postawienia tej ekspansji Zergowi Ace, ale nic z tego. Wycofuje się jednak Protoss, mało ma tych stalkerów. Rzućmy okiem na income, widzimy, nie wygląda to dla Protossa zdecydowanie najlepiej. czterdzieści dron ma w tym momencie Zerg, w dodatku uruchamia tą ekspansję złotą, no będzie próbował znowu przeszkodzić mu w tym Ace w tej chwili, więc może wyłączę na chwileczkę tego income taba, no i zobaczymy, bo ładnie teraz rozstawione te stalkery szybko będą mogły bliknąć się na dół, no i zmuszony wycofać budowę tego hatchery Zerg, ale już stawia je tutaj od nowa, a stalkery w nie najciekawszej pozycji, bo mogą zostać teraz łatwo otoczone przez armię Zerga. Pytanie tylko, czy tych roachy jest wystarczająco dużo. Nie będzie mógł blinknąć się tutaj oczywiście na górę tymi stalkerami, bo nie ma tam wizji Protoss, no i wygląda na to, że zapędzone w kozi róg te stalkery nie najlepiej teraz rozwiązał to Ace, znowu będzie musiał się wycofać, ma tutaj co prawda siedem świeżutkich stalkerów, uruchomiona ta ekspansja na, dla, na naturalu dla Protossa, ale nie wiem, czy to nie za późno, to hatchery raczej powstanie sobie teraz spokojnie, przewagę ekonomiczną Zerga widzieliśmy przed chwileczką, co prawda zmniejsza się teraz, teraz troszeczkę, bo uruchomił swoją ekspansję Protoss, no ale pytanie, czy będzie w stanie teraz ją obronić, troszeczkę panoszy się tutaj Zergów, e, Roachy, przepraszam, z tyłu, no i wygląda na to, że obroni się Protoss, ładnie mikruje przez całą grę tymi stalkerami, mo może poza tym błędem e, przy goldzie, e, choć wykruszyły się te stalkery, doszły tutaj nowe roache, e, ruszają proby do ataku, no i to znaczy, że Protoss wie, że jest w nieciekawej sytuacji, kolejne jednostki e, dosyła tutaj Luffy i wygląda na to, że Ace e, ma teraz spore kłopoty, mikruje tutaj ile sił tymi stalkerami, e, ale jest ich chyba za mało, zero zero w dalszym ciągu e, obaj zawodnicy, jeśli chodzi o upgrade'y, no i wygląda na to, że udało się jednak e, Protossowi obronić, ale kolejne roache e, dobiegają tutaj, widzimy to doskonale na minimapie, w dodatku ruszyła w tym momencie e, ta ekspansja e, dla Zerga, za chwileczkę jego income wystrzeli w kosmos e, i pozwoli mu to przemakrować totalnie Protossa, szczególnie że ten e, wydobywa tylko i wyłącznie w naturalu, ma tu bardzo mało prop, no i znowu będzie musiał walczyć w dodatku o tego naturala, ma tutaj tylko siedem stalkerów, a tych roachy jest naprawdę sporo, proby znowu ruszają do ataku, no i nie wygląda to dla Protossa najlepiej, wpadają tutaj kolejne roache, to ułożenie stalkerów niefortunne również dla Protossa, no i poddaje tą grę Ace. Mam nadzieję, że ten zabiegany, strasznie zagmatwany komentarz przeżyliście ze mną. Był to ostatni komentarz w dwa tysiące dziesiątym, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was na następny W O D, który pojawi się na kanale w nowym roku, co pewnie was nie dziwi, bo dziś niczego już nagrywać się nie mam zamiaru.